Moim i Państwa gościem jest Miłosz Motyka, rzecznik Polskiego Stronnictwa Ludowego, dwójka na liście Sosnowieckiej, Trzeciej Drogi. Dzień dobry, panie rzeczniku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Prawo i Sprawiedliwość w Spodku w Katowicach na konwencji, Koalicja Obywatelska na Marszu Miliona Serc w Warszawie, a Trzecia Droga w drodze po Polsce z tysiącem spotkań.
Tak jest.
To było dokładnie tysiąc spotkań, czy ten tysiąc to jest jakiś taki symbol?
Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, panie redaktorze, to był ponad tysiąc spotkań, bo jak się okazało, wielu z naszych kandydatów w trakcie tego weekendu mobilizacji, bo tak go nazwaliśmy w całej Polsce, odbyło po kilka spotkań. E, okazuje się, że ta e, jednak atmosfera jest dużo lepsza niż jeszcze była kilka miesięcy temu, że na nasze spotkania przychodzi wielu wyborców niezdecydowanych i tych, którzy jeszcze do niedawna głosowali na Prawo i Sprawiedliwość.
Naprawdę chce mi pan powiedzieć, że wyborcy PiSu przychodzą na wasze spotkania?
Tak. Tak jest. Jeszcze, jeszcze wyborcy PiSu, którzy kilka miesięcy temu głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, ale teraz po prostu widzą, że ta władza nie jest w stanie realnie zajmować się ich problemami. To są albo drobni przedsiębiorcy, ale to zaraz, zaraz, zaraz panu podam konkretne przykłady.
Ale mówi pan tak serio, serio, czy nawija mi pan makaron na uszy?
Zresztą to myślę, że na wielu materiałach z naszych wyjazdów e, będzie można dostrzec, e, że wyborcy PiSu po prostu widzą, że nie wszystko się dało, albo wiele mimo tego, że zostało im obiecane, nie zostało zrealizowanych. No, wczoraj na jednym ze spotkań w Oświęcimiu podchodzi starsza pani i mówi, co my mamy w ogóle, jeśli chodzi o ofertę na stole dotyczącą ochrony zdrowia, bo ona zaufała w dwa tysiące dziewiętnastym roku ponownie PiSowi i nie czeka już miesiąc do endokrynologa, tylko dwa. Więc ona mówi, że już ma tego dość, mówi, że będzie przekonywała także koleżanki i to też się zmienia, że ludzie nie boją się mówić, także w mniejszych miejscowościach, a dlatego byliśmy w, w całej Polsce, aby właśnie dać im sygnał, że ich głos jest tak samo ważny jak głos tych, którzy przyjadą do Warszawy. Nie boją się dzisiaj mówić o tym, że odwracają się od tej władzy, która no już nie, nie, nie jest w stanie odpowiadać na ich problemów.
Czyli uważa pan, że następuje jakaś zmiana społeczna, którą wy widzicie, tak?
Nie tylko uważam, ja jestem o tym przekonany i mówią to też ci, którzy przychodzą na nasze spotkania. Widać zmianę trendu. Widać to po sondażach, badaniach. Również robimy wewnętrzne badania. One są zbieżne, choć dla Trzeciej Drogi lepsze niż te, które niedawno przekazał Donald Tusk, bo to jest poziom blisko jedenastu procent, jaki mamy na dwa,
W wewnętrznych badaniach, tak? Wychodzi wam jedenaście procent.
tak, na dwa tygodnie przed wyborami. Więc to jest ten poziom, który chcieliśmy osiągnąć. Jestem przekonany, że ten wynik piętnastego października będzie jeszcze lepszy, właśnie dzięki tym, którzy dzisiaj widzą, o czym była konwencja PiSu.
No dobrze, ale pan mówi o jednym, o jednym, o jednym przykładzie wyborczyni, która podchodzi, a Prawo i Sprawiedliwość cały czas jest najsilniejsze w wielu sondażach, więc wiele osób zagłosuje.
Tak. Oczywiście.
Mówi pan, że tutaj kobieta, pani jest zaniepokojona sytuacją w ochronie zdrowia.
Mhm.
Mateusz Morawiecki na konwencji mówi, że podszedł do niego emeryt i pokazał mu paragon, że zapłacił zero złotych za lekarstwa.
Tak, a do Władysława Kosiniaka-Kamysza, co też uwieczniliśmy na jednej z rolek w naszych mediach społecznościowych, podszedł emeryt, który mówi, że nie jest w stanie dzisiaj nawet leków wykupić. Część mu nie przysługuje, a część i tak była dużo droższa, choć nie refundowana, więc i tak płaci więcej. Zresztą wielu z nich mówi, że co z tego, że leki ma troszeczkę tańsze, jeśli kilka razy więcej w przeciągu ostatnich miesięcy musi zostawić w sklepie.
Między innymi przez to, że Prawo i Sprawiedliwość kompletnie ostatnio sobie nie radziło z inflacją. Ludzie to widzą po prostu. Mimo tych wielkich słów pana premiera Morawieckiego, no to jeszcze Polacy nie dadzą się panu premierowi uwieść tą już propagandą, bo <laughs> niestety Polaków nie uda się nakarmić propagandą, nie uda się ich zakrzyczeć, nie uda się tej rzeczywistości zakłamać. Choć no, z ust pana premiera Morawieckiego wczoraj nie słyszałem żadnej konkretnej propozycji. Słyszałem stek kłamstw, oszczerstw, nienawiści, bo to był spektakl nienawiści, panie redaktorze, a nie żadna konwencja wyborcza od partii rządzącej.
Tak pan uważa? No przecież tutaj Jarosław Kaczyński ostrzegał, mówił, że powrót opozycji do władzy Donalda Tuska to będzie zlikwidowanie programów społecznych.
Tak, ja to wiem. Mhm. No,
O tym mówili politycy PiSu.
PiS myślę, że już powinien zmienić swoją nazwę na antyopozycja. Ta partia nie ma niczego do zaproponowania poza nienawiścią, hejtem wobec innych partii. Prezes Kaczyński wie, że już jest tak niewiarygodny w tych wszystkich swoich obietnicach, że musi tylko i wyłącznie straszyć innym politykiem, jak Donaldem Tuskiem, żeby jeszcze utrzymać się przy władzy. Wie też zresztą, że dzisiaj no, tym, co może PiS u władzy utrzymać, są ci wyborcy, którzy od PiSu odchodzą. Właśnie tacy, o których mówiłem, o których mówił też Donald Tusk w swoim wystąpieniu wczoraj w Warszawie. Dlatego do nich jest skierowane to, to wystąpienie prezesa Kaczyńskiego. Tam nie ma żadnej wizji w przyszłości, tam nie ma żadnej rozmowy o tym, jak Polska powinna wyglądać za pięć czy osiem lat. Tam jest straszenie Tuskiem. To naprawdę, znaczy jesteśmy w tak trudnej sytuacji geopolitycznej, w tak trudnej sytuacji gospodarczej. Polacy o tym mówią, ile firm upada, a Jarosław Kaczyński zajmuje się jednym człowiekiem w Polsce, Donaldem Tuskiem.
Jarosław Kaczyński mówił też o Donaldzie Tusku, no wiele rzeczy, ale najmocniej chyba w Donalda Tuska i całe środowisko miało Platformy Obywatelskiej opozycji miał uderzyć spot dość wulgarny, wybrane mhm. wypowiedzi z polityków z różnych manifestacji. Szczerze mówiąc, ja byłem zaskoczony, że emisja o tej godzinie, kiedy oglądały też dzieci, były tam dzieci na tej konwencji, no, że Prawo i Sprawiedliwość zdecydowało się na coś takiego.
Po pierwsze, w ogóle ta partia, partia Kaczyńskiego, e, mówiąca o nienawiści, jest to tak można przyrównać, jakby naprawdę ubrał się diabeł w ornat i na mszę świętą dzwonił. To jest partia, która na trwałe podzieliła Polaków, która w każdym z tematów widzi spór polityczny. Nie ma takiego powodu i nie ma takiej rzeczy w Polsce, gdzie ona nie mogłaby znaleźć czegoś, co mogłoby Polaków podzielić. To jest partia nienawiści. I ta partia dzisiaj mówi, że ktokolwiek jest w stanie wypowiedzieć jakieś wulgarne słowa, tylko, e, tylko to PiS ma wszystkie narzędzia w ręku i to PiS może mógłby tę wojnę zakończyć, a on ją podgrzewa.
PiS to samo mówi o Platformie.
To pan prezydent Duda wyzywa innych od świń, to pan y, europoseł Tarczyński wyzywa byłych prezydentów od bydlaków, to ci politycy y, Mówią o Donaldzie Tusku per Niemiec, to ci politycy wyzywają innych polityków, to również ich sojusznicy wieszali podobizny europosłów na szubienicach. Nie zrobiła tego żadna partia opozycyjna, zrobili to zwolennicy i posłowie PiSu.
A jak się panu podobała obecność Dominika Tarczyńskiego, europosła PiSu, no. byłego posła?
Naczelnego hejtera Prawa i Sprawiedliwości, który mówi o tym, że Prawo i Sprawiedliwość jest obiektem nienawiści. No to naprawdę mm, uśmiech politowania swoją drogą mógłby taki obrazek wywołać i śmieszność, gdyby to nie było straszne. Dominik Tarczyński, wyzywający byłych prezydentów od bydlaków, mówi o tym, że ktokolwiek atakuje Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość, które ma narzędzie hejtu i nienawiści w swoich rękach, bo tak, tak de facto jest, jeśli chodzi o telewizję rządową. Telewizję rządową, która nie realizuje żadnej ze swoich ustawowych zadań, blokuje dostęp do polityków opozycji, jak chociażby polityków Trzeciej Drogi, Dariusza Klimczaka, czy moje, bo my nie możemy pójść do T V P i powiedzieć tego, co u pana redaktora we wszystkich innych stacjach lub rozgłośniach.
O tym za chwilę, o T V P zapy- zapytam.
Natomiast, natomiast, natomiast to, to, to PiS jest partią, która od ośmiu lat konsekwentnie dzieli Polaków i się tym, przepraszam, konfliktem po prostu żywi.
Panie rzeczniku, ale z drugiej strony Prawo i Sprawiedliwość chwali się, mówi, to jest największa konwencja, mnóstwo ludzi, zajęliśmy zdecydowaną część spotka, mówią, mamy wsparcie, czujemy siłę. Te obrazki to nie będzie taka manifestacja siły, że ludzie, którzy się wahają, pomyślą sobie, no może popełniali błędy, ale damy im jeszcze raz szansę.
Bardzo. Mieliśmy tysiąc spotkań Trzeciej Drogi, mieliśmy Marsz Miliona Serc Koalicji Obywatelskiej i mieliśmy bankiet milionerów PiSu w Katowicach, bo tak go nazywam. To nie była żadna konwencja. No to, że partii władzy po ośmiu latach udaje się zwieść autokarami działaczy do jednego z miejsc w Polsce, no gratuluję. Przecież wiadomo, że mają za co. To było jedno wydarzenie ich w tej kampanii takie duże, więc naprawdę nie wpłynie to w ogóle na, na sentyment Polaków wobec tej partii.
To porozmawiajmy o Marszu Miliona Serc, który wczoraj w Wirtualnej Polsce też relacjonowałem mhm. i rozmawiałem z jego uczestnikami i od kilku, zdaje się od trzech osób usłyszałem, mamy żal do liderów Trzeciej Drogi, że ich nie ma tutaj. Są przedstawiciele, byli przedstawiciele, ale liderów tam nie było.
Ja bardzo ciekawą sytuację właśnie mieliśmy w Oświęcimiu i w Częstochowie, gdy podeszli do nas zwolennicy Koalicji Obywatelskiej, którzy nie wybrali się akurat na marsz do Warszawy, ale rozumieli naszą decyzję. Część rozumiała, część chciałabyśmy byli w Warszawie, natomiast to zrozumienie mimo wszystko jest. Ja rozumiem, że są pewne grupy osób, które chciałyby, żeby cała zjednoczona opozycja pojawiła się w Warszawie, tylko no ten jeden nawet milion, choć pewnie było kilkaset tysięcy, to było wielkie, wspaniałe wydarzenie i nie da się zakłamać tej liczby i tego, że była to jedna z większych manifestacji w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ten milion jednak nie wygra wyborów sam. Aby to analizowaliśmy, opozycja wygrała wybory, potrzebnych jest blisko dziesięć milionów głosów, z czego myślę około trzech, dwóch i pół milionów głosów na trzecią drogę, w której duża grupa osób to ci, którzy szukają trzeciej właśnie drogi, a nie
No to może przyjechaliby na marsz, gdyby pojawili się tam Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia.
wielu, wielu z naszych zwolenników, sympatyków wypowiadało się, że chce być akurat wtedy w swoich lokalnych społecznościach, że ma inne zadania na ten dzień, to raz, a dwa, że właśnie dlatego wybrało trzecią drogę, żeby nie iść z tymi, z którymi nie we wszystkich sprawach są pogodzeni. I ja to rozumiem.
A widzi pan zmianę tonu na opozycji? Bo było trochę inaczej.
Mhm.
Donald Tusk pozdrawiał liderów Trzeciej Drogi. Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz mówili, że trzymają kciuki za marsz w Warszawie. Z czego to wynika?
Uśmiecham się, panie redaktorze, bo ja, ja...
Widzę i zastanawiam się dlaczego. Czy to jest życzliwy uśmiech?
Oczywiście i od miesięcy mówiliśmy, że opozycja potrafi ze sobą, do całej Platformy Obywatelskiej, do Donalda Tuska, do Lewicy, do wszystkich partii demokratycznych, bo ta współpraca jest dobra na wielu płaszczyznach przez ostatnie miesiące i lata i myślę, że zbyt wie...
Do Donalda Tuska życzliwy uśmiech. Różnie to było.
Tak, bo mamy różne poglądy, mamy różne wrażliwości, ale w sprawach fundamentalnych, jak chociażby kwestia Paktu Senackiego, bo to jest kwestia czysto polityczna, albo też w sprawach strukturalnych, my ze sobą współpracujemy. Mamy zresztą, myślę, bardzo dobry poziom współpracy na poziomie rzeczników prasowych, na poziomie biur medialnych, na poziomie wielu wydarzeń organizacyjnych. Nie wchodzimy sobie w wielu wydarzeniach w drogę, potrafimy ze sobą dobrze współpracować, nie ma konfliktu też między liderami, więc ten klimat jest naprawdę bardzo dobry.
Ale jeśli okazałoby się, że macie razem rządzić, no to może być trudno, dlatego że zdania są różne.
Tak. No, oczywiście.
Jest kilka punktów wspólnych, ale jest też prezydent Andrzej Duda, który cały czas będzie miał prawo weta.
Panie redaktorze.
Powiem, przywołam chociażby jedną rzecz.
Okej.
Wystąpienie Włodzimierza Czarzastego spodobało się wielu obecnym na marszu, bo to było widać, ta reakcja była pozytywna.
Mhm.
Ale on mówił, że marzy o Polsce, w której jest państwo świeckie. Marzy o tym, żeby kler nigdy nie mówił nam, co mamy robić, kogo kochać i w jaki sposób. No i jak się domyślam, P S L-owi nie do końca to pasuje.
Tak. Nie do... Jedna rzecz. Włodzimierz Czarzasty, ja słuchałem tego wystąpienia, mówił w takim mocno ekspresyjnym tonie, bo taki jest tryb wiecowy. Natomiast mówił o tym, o czym mówi od dawna Lewica, o rozdziale Kościoła od państwa, o państwie świeckim. Rozumiemy to podejście, choć uważamy, że poza rozdziałem Kościoła od państwa, to, to naprawdę można się tutaj powołać na słowa nawet samego papieża Franciszka, który mówi o tym, że em, państwa powinny pozostać świeckie, bo te wyznaniowe źle kończą.
Akurat papież Franciszek to opowiada różne rzeczy, na które...
Wiem, wiem, natomiast w kwestii wiary mówi dobrze, bo mówi konkretnie o tym, że państwa wyznaniowe źle kończą. Mówi o tym, że potrzebny jest i rozdział Kościoła od państwa, i współdziałanie tam, gdzie jest to potrzebne, bo te korzenie chrześcijańskie, my wyrastamy jako Polacy z nich, zawsze przy nas pozostaną. Natomiast e, oczywiście, że mamy różne wrażliwości, ale i tak, panie redaktorze, ja się uśmiechnąłem, gdy pan zadał to pytanie, bo wczoraj jedna z pań w Nowym Sączu mówiła: ja rozumiem, że wy macie inne zdanie niż Koalicja Obywatelska czy Lewica, my mamy różne zdania, ale i tak nas łączy więcej niż tych, niż tych, którzy rządzą, bo my się przynajmniej lubimy i my sobie rękę potrafimy podać, a nie tylko i wyłącznie spaja nas koryto, więc w pełni przyjmuję ten punkt widzenia.
Jest taka grupa bardzo silnych zwolenników Koalicji Obywatelskiej, Silni Razem, tak się nazywają w mediach społecznościowych.
Mhm.
Oni są jednymi z takim, takich najsilniejszych właśnie krytyków. Często nawet po, pojawiają się życzenia sprowadzenia was jako Trzeciej Drogi pod próg.
Tak. Po pierwsze, nie demonizowałbym tej grupy. To jest, rozumiem, grupa aktywnych osób w internecie i niech robią swoje, choć z wieloma akurat ich zdaniami się nie zgadzam, jak na przykład tym, że no, tak, gdyby wynik sondażowy Trzeciej Drogi się potwierdził, ten, który oni uważają, że to jest grubo pod progiem, to wtedy to jest lepiej dla Partii Demokratycznych. Otóż nie. I dla Polski, i dla Partii Demokratycznych jasne jest, że alternatywa jest prosta: albo dobry wynik Trzeciej Drogi i silna trzecia droga, albo trzecia kadencja PiSu, więc w interesie wszystkich partii demokratycznych i stąd też ten dobry klimat na opozycji wynika, że my wszyscy już, myślę, zdaliśmy sobie wprost sprawę z tego, że nie jest w stanie jedna partia pozyskać wszystkich wyborców, nie tylko wśród partii demokratycznych, ale też tych, którzy odchodzą od PiSu i potrzebne jest tutaj współdziałanie. I tak jesteśmy w stanie znaleźć minimum programowe, bo więcej nas mimo wszystko łączy niż, niż dzieli. Poza oczywiście kwestiami światopoglądowymi, bo gdybyśmy mieli we wszystkich sprawach jedno zdanie, to bylibyśmy w jednej partii, ale jesteśmy się w stanie dogadać i myślę, że to środowisko, o którym pan redaktor mówi i pyta, też to powoli zaczyna rozumieć.
Na kogo zagłosuje polska wieś? Na PiS, czy może na Koalicję Obywatelską z Kołodziejczakiem, czy, czy na P S L? Bo mam takie wrażenie, że temat rolników pojawia się głównie oczywiście w kwestii problemów z przyjazdem ukraińskiego zboża.
Ale nie tylko, ten, tych problemów polskiego rolnictwa jest bardzo wiele przez ostatnie osiem lat, bo to przez ostatnie osiem lat zlikwidowano ponad sto tysięcy gospodarstw, a nie tylko i wyłącznie w czasie ostatnich kilku miesięcy.
Ale P S L nie wygra raczej na polskiej wsi, nic na to nie wskazuje.
Będziemy mieli bardzo dobry wynik, mimo tego, że dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość próbuje zakłamywać rzeczywistość jak tylko może. Natomiast no, ostatnio pan minister Telus, prowadzący kampanię wyborczą na jednym z targów, próbował rozdawać swoje ulotki. Został pogoniony przez tego, który sprzedawał, przez jednego z rolników, przez jednego z gospodarzy. Mówi, przez pana działanie, przez działania pana rządu ja nie mam gdzie sprzedać swoich jabłek, więc niech pan mi nie przychodzi tutaj z żadnymi wyborczymi prezentami i obietnicami. Taki jest dzisiaj klimat na polskiej wsi. Już nikt naprawdę tej władzy nie wierzy.
A was nie gonią?
Dlatego, panie redaktorze, że my, mimo...
A was nie gonią?
Oczywiście, że zdarzają się głosy krytyki, ale Tylko że my jesteśmy wiarygodni od początku do końca, mówimy e, prawdę i mówimy e, od początku do końca e, na podstawie tego, co sami rolnicy do nas zgłaszają.
No właśnie.
Bo gdy my mówiliśmy w lipcu i w czerwcu ubiegłego roku, że potrzebne jest unormowanie kwestii handlu e, z Ukrainą, potrzebne jest znalezienie takiego rozwiązania w zakresie wwozu ukraińskiego zboża i tranzytu go przez Polskę, by nie uderzyło ono w polski rynek, to Jarosław Kaczyński, prezes PiSu, mówił, że ukraińskie zboże dla polskich rolników nie jest żadnym zagrożeniem, a wiceminister ówczesny Kaczmarczyk mówił, że nie ma żadnego z tym problemu. I rolnicy to dzisiaj widzą.
Goni nas czas, kolejny jeszcze wątek. Podobała się panu obecność Jerzego Owsiaka na Marszu Miliona Serc, czy jako symbol WOŚP-u nie powinien brać udziału?
Nie mam z tym żadnego problemu. Myślę, że i tak wszyscy będziemy wspierać WOŚP, który jest wspaniałą, szlachetną inicjatywą, więc jak więcej osób właśnie ze strony społecznej, którzy robią bardzo dobre rzeczy, angażuje się po stronie demokratycznej, tym lepiej. No nie widziałem Jerzego Owsiaka, który jednak wykonał tak wspaniałe dzieło na konwencji PiSu swoją drogą. To pokazuje pewien dysonans pomiędzy partiami demokratycznymi, które właśnie scenę i właśnie zdania swoje polityków, liderów oddają i wolą oddać ten czas społecznikom, a PiS-em, który wysyła na scenę tylko i wyłącznie partyjnych nominatów.
Kiedy Trzecia Droga jeździła po Polsce, spotykała się z wyborcami, zapewne musiała gdzieś tankować. I pytanie, czy zdarzały się problemy z tankowaniem, awarie.
Zdarzały się problemy, gdy w piątek, z piątku na sobotę przemieszczaliśmy się z województwa pomorskiego do Elbląga, podjechaliśmy na jedną ze stacji Orlen i nie mogliśmy zatankować. Pewnie przypadkowo doszło do awarii dystrybutora.
No w wielu miejscach te awarie w kraju występowały.
Tak, ta awaria wynikała z maila odgórnego, jaki wysłał Orlen do e, swoich stacji, do tych, którzy je prowadzą, aby...
Orlen mówi, że nie ma żadnych problemów.
Mhm. No to myślę, że ja chętnie wziąłbym na przejażdżkę e, tych, którzy tak mówią, polityków PiSu i członków zarządu Orlenu. E, Myślę, że jak oni jeździli na konwencję PiSu w Katowicach, to sami dostrzegli te problemy. E, Jest oczywiście gigantyczny problem z tym. Tam sam Daniel Obajtek chyba no wie, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mówił, że obniżenie ceny na stacjach wiązałoby się z pewnym zachwianiem z dostępnością paliw na rynku, więc dzisiaj wypisz, wymaluj, ta sytuacja jest taka, jaką opisał.
Chce mi pan powiedzieć, że to wszystko jest na potrzeby kampanii, że tutaj Orlen gra w tej orkiestrze PiSu?
I znowu przywołam, bo kampania wyborcza to jest wspaniały czas. Polacy też mogą politykom powiedzieć wiele, a nie tylko politycy mogą do, do wyborców mówić. Wczoraj jeden z panów mi powiedział, panie Miłoszu, jak tak dalej pójdzie, to do piętnastego października, jak tej władzy dalej nie będzie w sondażach rosło, to będziemy tankować za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ja się trochę wstrzymam i nie będę biegał z kanistrami jak pan poseł z PiSu Osuch tankował teraz, tylko może za kilka dni będzie jeszcze taniej, bo im dalej jest PiS od utrzymania władzy, im niższe są punkty sondażowe dla PiSu, tym niższa cena będzie musiała być paliwa.
Będziemy się przyglądali temu, jak ta sytuacja wygląda. To na koniec o T V P jeszcze porozmawiajmy. Jak wygląda ta sytuacja, jeśli chodzi o liderów?
Mhm.
Czy dostajecie jakieś sygnały, że T V P planuje debatę liderów, w której zmierzą się Donald Tusk, Jarosław Kaczyński, Władysław Kosiniak-Kamysz, Szymon Hołownia?
Nie ma żadnych sygnałów. Zarówno przed wyborami w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak i przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym roku już na tym etapie wiedzieliśmy, że będzie debata, albo czy to wtedy debata liderów Partii Demokratycznych i, i PiSu, czy też debata później prezydencka. Dzisiaj wiedzieliśmy wcześniej, oczywiście, to już było od kilku tygodni jasne, natomiast teraz nie mamy żadnego sygnału.
Wiedzieliście, tak? Na tym etapie to już było jasne.
Niewykluczone, że do takiej debaty nie dojdzie, bo ani premier Morawiecki, ani prezes Kaczyński nie staną do debaty, czy to z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, czy to z Donaldem Tuskiem. Niestety, ale dzisiaj T V P nie pełni swojej roli. Udział polityków Partii Demokratycznych, z uwagi na to, co do tej pory w T V P też mówili, jest wprost blokowany, jest czarna lista, więc wszystkim tym, którzy próbują...
Jaka czarna lista?
Czarna lista polityków, którzy nie mogą uczestniczyć w programach T V P Info.
Naprawdę?
Tak.
Dla, a dlaczego? Z jakiego względu? Kto ją miał stworzyć?
No to, to o to już proszę pytać tych polityków, którzy nie chcą mnie czy Dariusza Klimczaka widzieć w studiu T V P Info. Nasz udział wielokrotnie, czy kilkukrotnie był już odwoływany, a wprost zaproszenia dla nas nie są wystosowywane. Gdy delegujemy się do programów, to,
Chcę, chce pan powiedzieć, że jeśli partia pana wyznacza jako rzecznika do udziału w jakimś programie, to T V P to blokuje?
to nie mogę w nim uczestniczyć. Tak, dokładnie. I niestety, ale jeśli ktoś dzisiaj chce powiedzieć, że T V P jest stacją, która jakiś pluralizm zachowuje i tak dalej, to pusty śmiech nie ogarnia. Jestem najlepszym przykładem, że tak nie jest. Ja się nie skarżę, ale chciałbym mieć możliwość od tych, którzy wiele mówią o demokracji i praworządności od ośmiu lat, że ją tworzą i budują, wypowiedzenia własnego zdania. Oni się nie muszą ze mną zgadzać, ja się nie muszę zgadzać z nimi.
Ale pamiętam, kiedyś Władysław Kosiniak-Kamysz był u Danuty Holeckiej.
No, był w sumie, jak analizowaliśmy przez ostatnie cztery lata, bodajże trzy razy. No zaiste, to jeśli chodzi o, myślę, polityków PiSu, trzy razy w miesiącu jest dany minister, dany poseł, to i po parę razy w tygodniu. Niestety, niestety, ale chcę też powiedzieć politykom PiSu wprost, że to się odwraca przeciwko nim, bo nawet ich wyborcy widzą, że to już nie działa, po pierwsze, a po drugie, że no jednak dobrze by było pokazać chociaż kampanii wyborczej niektórych liderów. I to, że dzisiaj te konwencje, wczorajszy marsz nie był w ogóle pokazywany, transmitowany przez telewizję rządową, że te wydarzenia nie są w sposób równomierny pokazywane, też niestety nie buduje standardów demokratycznego państwa prawa.
Mamy trzydzieści sekund. Jeśli opozycja wygra wybory, jeśli P S L, Trzecia Droga, będzie, będziecie współtworzyli ten rząd, to co zrobicie z T V P?
Ją należy radykalnie odpolitycznić poprzez chociażby likwidację Rady Mediów Narodowych, oddanie tych kompetencji Krajowej Radzie Radiofonii i telewizji, przywrócenie stanu, który był do tej pory. Ja po raz kolejny chciałbym, aby T V P wróciła do stanu, w którym była, w którym pracują dziennikarze, którzy patrzą władzy na ręce i władzy, i opozycji. Ja się nie boję trudnych pytań, ale chcę mieć możliwość wygłoszenia do nich odpowiedzi.
I tu stawiamy kropkę. Miłosz Motyka, rzecznik P S L, dwójka na sosnowieckiej liście Trzeciej Drogi. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.